Siemaneczko, ja jestem MlodyPlayGame, a dzisiaj ze mną jest...
Hacer.
Tak, i nagrywamy
Mapkę MineWarsów.
Mine Warsy, ogólnie nikt nie wbija, jesteśmy sami. <laughs>
A, zobaczycie tego nawet tak was nie tepnie, bo tam jest jakiś gość. O, już przyszło do mnie.
Jest jeden, o, wiedziałem. Okej.
Dobra.
O, jest kolejny.
Okej, wbijają.
Tylko nie do żółtych.
Nie do żółtych, żebyśmy byli bez żółta.
O. A nie, typek wbija.
Wbił.
Nie wbił? Nie wbił. Broń. Ja bronię tu. Czekaj, czekaj. 3 na 3 wbił.
No i dobra.
Czerwoni? Zieloni?
O, wbił.
Szybko!
Czerwoni, zielony, wbił.
Czerwoni czy zieloni? Bo nie wiem.
Nie, to jesteśmy żółty.
Nie, bo typek nam będzie zabierał żelazo. Zieloni. Dawaj zieloni.
No to niebieski. Bo ja to będę. <laughs> Dobra.
Nie, typek wbije. Ja nie wbiję, ja nie wbiję, ja nie wbiję. Nie wbił nikt.
2 na 3, 2 na 3, 2, 3 na 3.
3 na 3.
Dobra, trudno.
A wyjdzie.
Sram.
JP.
Skąd wiesz, że wyjdzie?
No poznać życie wychodzą tacy, jak jest dziewczyna w grze.
No, szmato won.
Ja już sobie kill off. Zabrałem mu drewno.
Przecież widzę właśnie. Ty nie, ty. Ty już masz ten, to zostań mi 3 żelaza.
Ej, tam jest moje. Daj mi jedno, daj mi szybko jedno, daj mi jedno.
Co jest tylko Boziu?
Nie, bo ty mi zabierzesz. <laughs>
Nie, ja idę to sobie zrobić.
Szybko, bo on wykopie.
Dobra, już kopię. O, znowu diaksa mój.
Oj, ja go widziałem pierwszy, ale okej. Ej, no zabrałaś mi, widzisz.
Nie, tu jest, tu jest.
A to sobie weź.
Dzięki. Sorry. O, i wziął mi to tam.
Wszystko kopiemy, kopiemy. Tu jest chyba jeszcze coś. Czy diaks, czy co? Złoto. Lawa się nie leje, albo się zaraz poleje, to ja to...
Lawa się nie poleje, tam zostanę. Dobra.
Ej!
No, się przepala pomału.
Dać crafting!
O Jezu.
Crafting!
Nagrywamy dość późno, bo jest 24.
Jaka 24? 21, 27.
A tam dawno. No dość późno nagrywam.
Ej, piecyk wywaliłem. Dość późno. Rodzice na imprezie.
<laughs> Ja, po latach kurwa.
<laughs> Ej, Wiki, daj mi trochę węgla.
<laughs> Zaraz. No to u nas. Może?
O, dzięki. Jak coś to nie Wiki. Nie powiem wam imienia, to nie Wiki.
Poznają mnie po
Wiki ma narkotyki.
Zamknij się.
<laughs> Żartuję. Ej, daj mi diaksa. Ej. Psuj się. Mam go.
Ale to jest moje.
A tam masz drugiego. Wykopałaś?
No tak, no wykopałam go.
No poczekaj, ja ci zaraz znajdę.
Czekaj.
Gdzie jest mój pies? A tu jest. Usuń się. Szmato jebana.
No, zamknij się młody.
<laughs> Nie znaczy, że mam nick młody, no to musisz mówić do mnie młody.
No fajnie, to brzmi blady.
Młody, młody. Ja wiem, gdzie jest diaks.
No masz mi oddać.
Poczekaj, bo ja wiem, gdzie jest diaks.
No nie, bo się topię.
Już ktoś tu wykopał? O nie, jest.
A ja kopię żelazo, ale... A może ja idę w stronę skarbu tam chyba. Chyba.
O. Nie!
To on opuścił? Nie. Szkoda.
Utonę! O nie, nie utonąłem.
A drugi.
Ej, ktoś zabrał diaksa.
Mam 3 diaksy.
A ja mam dwa.
Yeah! I węgla.
Ja mam dwa i mam mieczek! Idę się klepać.
<laughs> A bez seta, no.
No co? Mogę sobie zrobić hełm.
Idę w stronę skarbu w ogóle.
Idę w stronę światła.
Nie, czekaj, ja idę w stronę żółtych.
Idę w stronę światła.
Ja idę w stronę żółtych, o tam, o tam. Tam na prosto mam jednego żółtego.
Szczęście mam żelazo strasznie.
I jeden żółty, trzech żółtych. Idziemy na żółtych?
No to czekaj, niech wyjdę.
Bez seta. Ja idę bez seta, szukam żelaza za to. Ale za to mogę się...
Nie ma tych, nie ma żelaza, to jest skąd?
Ej. Ty znalazłem nie.
Musimy jak najszybciej wejść do złota, czy nie wiem, gdzie taka... Aha, w tą stronę.
Widzę żółtych.
Spoko. Już wiem, w którą stronę.
Ja wiem. Oj, znalazłem... Nie. No serio, Emeralda mi pokazała, jakie tu są bugi.
Emeraldu?
No Emeralda i mi zniknęło. Odnowiło się i mi zniknęło. O, żelazo.
Przecież tu na tej mapie nie ma emeraldu.
No tak, ale mi pokazało i zniknęło. Czekaj, ja mam 6 żelaza, przepalę sobie 2.
Jakieś bagi. Jesteś tam już?
Ja już jestem prawie przy żółtych. Jestem przy żółtych. Ktoś mi pomoże?
Na razie ja kopię.
Ja mam diamentowy O, idzie typek za mną.
Aha, słyszę wodę. Yeah!
Jesteś? Nie.
Bum, ciaga.
Ej, tu zostaw mi trochę diamentów. Mogę mieć klatę? Ty też?
Czekaj, ja idę po swój piecyk. Tylko na razie tam nie idź, żeby ten gościu nie znalazł tego.
To czekaj, zostawię to tym. Nie wejdzie? Nie wejdzie.
Dobra, chodź za mną.
Gdzie ty jesteś? Gdzieś ty polazła? Poczekaj. O, tu.
No chodź.
Idę, idę.
Tylko pomóż mi, bo ja się boję tam sama iść.
A gdzie to jest?
No, idziesz za mną czy nie?
Nie. Się zgubiłem. A tam jesteś. Ty tam, ja szedłem do żółtych.
No chodź. Tak, tak, nie mogę, nie umiem z tobą grać, to jest jakieś...
Uuu.
To jest jakieś chora gra.
Creeper! O kur...
Jakieś, no nie. O!
Wybuchnie. Nie wybuchł.
No nie wybuchnie. Aha, dobra. Spokojnie. Okej, daj.
Zadałem go. A tu idzie ten dybek. Diament! Wykopię go.
O!
To cię klepie? A zombie. Diamond! Poczekaj, tu jest diamond.
To mój.
No a dobra, to sobie go weź. To ja idę na środek, tam jest więcej.
5 diamentów.
Jeszcze szkielet.
O, klepaj, klepaj.
What? Ej, pomóż! Ten, ej.
No.
Biorę enchant.
Oj, wziąłeś mi diaksa.
Creeper. Oj, sorry.
Au!
Ej, tam był akurat mój diament, ale okej. Co to było?
Nie wiem.
A mi piesek niepotrzebny. Jest!
Au, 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 au.
Okej. Nie zda... Creeper!
Au!
Ile masz serc? What? Ej, dednę, dednę.
Patrz, jeszcze tam jest.
Co? Gdzie? Ja wiem, ja tam byłem. Ty żeś tam zdadała.
Idziemy tam?
Nie. <laughs>
Ale potem, jak się będziemy wykokszeni.
No ja mam 9 diamentów na razie.
Tak? To ja gościu tam wpadnie. Idź z tym się. Ja sobie żelazo kopię.
Ja potrzebuję crafting.
Creeper, tu jest ta szmata.
Ja nie szmata.
Nie do ciebie, tylko mówię do Creepera.
Ale nie, ja nie szmata, ja mam diamentową klatę.
Dobra, gościu, no to spoko, gościu spoko w sumie. Facet.
Czekaj, mogę mu dać jednego diaksa. Masz.
No daj, biedny. I to jest naszej drużyny, nie?
No, bo niebieski. Ej, potrzebuję, masz ten, bo już poszedłem do żółtych. O, masz unbreaking jeden. Masz, ej, masz dwa żelaza? Albo trzy?
Ja na razie mam tylko dwa.
Ja idę do żółtych. Idziesz ze mną?
Chyba przepalam.
Ja idę do żółtych. Idę ich zdedać, będzie na lajcie, już będę miał żelazo.
Ale nie, bo ja mam...
Wiem, ja mam enchant, ja sobie zenchantuję seta. Jeszcze miecz.
To weź nam zostaw trochę.
Ja i potem do mnie przyjdziesz, to dam ci enchant.
Ale bo jak ty zadasz wszystkich, to my wygramy, oni się nie po... Jezu, gościu!
Gdzie? Na środku? Wpadłeś tam do środka?
No!
Do środka!
Pomóż!
Serio, jestem sam w drużynie.
No, tam będą.
I widzę jakiegoś.
No idź tam, bo tam są fajne rzeczy.
Widzę czerwonego. I żółtego.
Dobra, no.
Typek bez seta, typek bez seta! Już! Tak? Już! Proszę co?
Zaraz żrej!
I zdadałem!
Jezu.
Fuck me. Chodź, zakończymy to.
Dobra. Może się ja będę.
Nie, chodź. O tu. No to więc kończymy ten odcinek. Żegnam się z wami. Cześć.
Cześć.